Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blaze
Witam was, jestem DjEnArY, a to jest gra Maze w ramach Horror Games, czyli Zagrajmy z Enarym. Jest to gra podobno horror. Co jeszcze tutaj powiedzieć? Jako tako grałem w tą grę przed chwilą. No i co tu mogę powiedzieć jeszcze? Jest się czego bać. Wyskakują nam przeróżne potwory, więc nie będę was zanudzać i zaczynamy. Mamy tutaj taką mapę. Ten krzyżyk to my jesteśmy, nie? I musimy odblokować jakieś trzy poziomy. Taką dźwignią jakby. Taką jakby dźwignią. Potem trzeba jakiś zdobyć kod, który uzyskamy będzie na ścianie. I dalej już nie wiem, o co chodzi. Dobra, no to lecimy. Co tak ciemno? O Boże. Open the map. Czyli to jest jakby taki samouczek, ja rozumiem. Co z tam latarką, kurwa, jest? Z... Sama mi gaśnie. Jesteśmy tu, aha, dobra. Tu skręciliśmy, idziemy prosto teraz. Tu jest ten, idziemy tutaj prosto. Czy tu będzie tak? Jakieś kurwa dzieci tutaj są. Tu widzę, że tu jakiś nawiedzony ten jest. Jakiś nawiedzony ten labirynt jest podobny. Stwierdzam po tym, po tych odgłosach całych.
O Boże. Dziecko, gdzie ty idziesz? A pikawa mi tak napierdala. Dobra, lecimy dalej. Te, tu przeróżne potwory będą wyskakiwać. Od tej dziewczynki i od tego dziecka po takiego jakiegoś dziwnego Slendera. Nie, nie, że, nie Slendera, tylko to będzie coś na... W znak... To będzie coś na znak takiego jakby, nie wiem, czarownika czy coś w tym stylu. Będzie miał białą twarz i takie złożone ręce jakby. I on ucieknie za chwilę. Aha, dobra, czekajcie. Tu jest taki, tu pisze, że wystarczy, o właśnie, siedem, trzy, dwa, zero. I tu, dzięki temu kodowi, będziemy mieli kod do takiego jakby, nie wiem, co to się, jak to się nazywa. Dzięki temu uzyskamy kod i tam trzeba będzie wpisać go. Hmm. Znowu błądzę. Tu jest wejście. A tu jest coś takiego. Powiem wam, że ta gra jest naprawdę ciężka do grania. Tu idzie się tak, tak zgubić szybko. O Boże! I to jest właśnie przykład gry, gdzie nie trzeba wydawać milionów dolarów, żeby gra straszyła. Tu wystarczy zrobić grafikę na dwa tysiące, nie wiem, szósty rok i, i gra straszy. Swoją niepewnością, swoją muzyką. O Boże.
A pier... jakie mam czarki, Boże święty. Swoimi nagłami akcja... akcjami z muzyką, tak jakby. Potwór się pokazuje i towarzyszy przy tym jakby muzyka przy tym. Kur... Kurwa macia, zawału dostanę za chwilę. Czyżby mi się wydaje, czy... Ja pierdolę. Czy dziewczynka wyskakuje losowo? Jeszcze brakuje mi tego czarnego skurwysyna zaraz, co mi wyskoczy zapewne. O, tu powinna być dźwignia chyba gdzieś. A, i cie... I... Ślepy zaułek, no pięknie. Najgorzej jest, jak się człowiek wczuje w tą grę. I naprawdę się wczuje, wczuje i tu jeb! I potwór wyskakuje. Tylko że ta gra jest bardziej ustawiona bardziej na takie straszaki, jak we Firze na przykład. Były takie duchy, co przechodzą. O właśnie, o tego skurwysyna mi chodzi. Siema. Trochę dziwne te potwory. Ja pierdolę. Ale czym im częściej wyskakuje ta dziewczynka, tym mniej się boję jej. Już za często wyskakuje ona. W S C P, F, w S C P mamy coś takiego, że duchy losowo wyskakują i to ci nie wyskoczy dwa razy pod rząd duch. A może rzadko, ale tam jest coś takiego, że co jakiś czas ci wyskakuje, a nie co chwilę wyskakuje ci przed tobą dziewczynka. Jeszcze dziecka brakuje białego, które zaraz wyskoczy. Żebym dostał zawału. Już się w chuj, nie wiem gdzie jestem. Już się w... O Boże! Ja pierdolę, ja zawału dostanę przez tą grę za chwilę. Co jeszcze wyskoczy, kurwa? Slender jeszcze brakuje, żeby mi wyskoczył. O! O co tu chodzi?
Czyli rozumiem, dostanę coś w tym stylu, że jak to ułożę, ta ściana się jakimś cudem obsuje, tak? A P. Bo nie wiem, gdzie jestem. No zajebiście, i tak nie wiem, gdzie jestem. Zabłądziłem w chuj już. Tu są te, gdzie jest, te są te numery. Co to są te białe ściany? O co tu chodzi? Jeszcze na dodatek gram ciemno za oknem, ciemny pokój. Jeszcze, jeszcze brakuje mi Slendera tutaj jeszcze. Ale nieźle jakby, jakby wstawili takiego Slendera, co by wyskakiwał co jakiś, co dziesiąty raz. To by była gra wtedy. Idziesz, a tu ci wyskakuje jeb, kurwa, Slender. I trzeba spierdalać przed nim. Albo ten uśmieszek taki z S C P, co idzie do ciebie. Nie podobają mi się takie korytarze właśnie. Dzisiaj idzie ciemno, ciemno, ciemno i jeb ci zaraz coś wyskoczy. Ja pierdolę. Jestem na samym początku. <laughs> No nic, zaraz chyba będę kończył, bo coś mi się wydaje, że tej gry nigdy nie przejdę. Jak tnie fraps. Za mało F P S-ów ma. O, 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 o. Dawaj F P S-y, dawaj, dawaj, dawaj. Przepraszam za te problemy, ale miałem problemy z Frapsem, ponieważ nie miał tych wszystkich, tych, już nie miał F P S-ów i dlatego tak cięło. Więc przepraszam za to. A my dalej kontynuujemy wyprawę po labiryncie. O! Jednak nie wyskakuje ta dziewczynka zawsze. Są jakieś kurwa manekiny dziwne. A już tego nie rozumiem powoli. Jeszcze chwilę i kończę tą grę.
Tu już byłem. Byłbym tak, jakbym przeszedł przez to. O, właśnie tego potrzebowaliśmy. Oczywiście tak. Wpisujemy kod i lecimy z koksem dalej. Gdzie tak, siedem, trzy, dwa. Oh yeah! Tak jest. Wujek Enary jest najlepszy. Czekajcie. Nic się kurwa nie, nic się nie zmieniło. O Boże święty. Just remember, czyli coś tam. E, pamiętam to, coś w tym stylu, że pamiętam. No i co? Tylko tyle? Ja mam to ułożyć jeszcze, nie? Ja pierdolę, ja mam się wrócić tam na... Ja nie wiem, o co tu chodzi. Aha, ja mam ułożyć to. O co chodzi z tym krzyżykiem? Czy to jest tak H, omega i takie ten, aha. Dobra, poza tym nie wiem dalej, o co tu chodzi. Ale wiem, że tu jakieś zagadkę trzeba rozwiązać chyba. Tak przypuszczam. Oh yeah. Ona co tu kurwa chce ode mnie? Hmm. No i co mogę powiedzieć? Polecam tą grę wam wszystkim, którzy chcą poczuć niezapomniane doznania bez skojarzeń i poznać i poczuć trochę strachu, więc polecam wam.
Lol. A ja już będę kończył, więc... Powiem tylko tyle. W grze nie wiem, o co chodzi, ale chodzi o to, żeby pewnie rozwiązać jakąś zagadkę i wyjść pewnie z tego labiryntu. No to co? Ja już będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Podobał, podobała się gra w ramach Horror Games. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a ja się zabieram za Penumbrę oczywiście. Do zobaczenia.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blaze.